Idzie do życia. Święty powiernik.
Święta Teresa od Jezusa pisze: On bowiem w sposób dziwnie skuteczny wspomaga każdą duszę, która się mu poleca. Od wielu już lat, o ile pamiętam, co roku w dzień jego święta proszę go o jakąś łaskę i zawsze ją otrzymuję. A jeśli prośba moja jest w czymś niewłaściwa, on ją zawsze sprostuje dla większego mego dobra.
Józef oczyma rozumu patrzy na dorastającego w jego oczach chłopca, młodzieńca, mężczyznę. Oczyma wiary widzi zaś Boga za życia i to tak blisko. Śmierć staje się spotkaniem z tym, którego dobrze już znał przez wiarę. Dzielny mąż i ojciec odchodzi przedwcześnie. Odchodzi w obecności Maryi, Jezusa, małżonki i syna. Biblia nic na ten temat nie mówi. Według tradycji zaś Józef umiera, zanim Jezus rozpoczął publiczną działalność. Życie Józefa było pielgrzymowaniem wiary w Boga i ufnością Bogu. Codzienność Józefa była drogą nadziei wielkich pragnień w małym świecie. Ziemski czas Józefa był miejscem żarliwej miłości, która zwie się życiem rodzinnym. Jako święty pokazuje, że świętość jest możliwa i jak jest możliwa. Świętość u Józefa była posłuszeństwem i słuchaniem, działaniem i kontemplowaniem, pracą i wychowywaniem. Podejmował on codzienne zajęcia dotyczące domu, rodziny i pracy, przeżywając to, co zwyczajne, w sposób nadzwyczajny. A dzisiaj Józef jest naszym szczególnym powiernikiem, patronem Kościoła naszych czasów. Wyraził to papież Leon trzynasty. Przybądź nam łaskawie z pomocą niebiańską w walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus od niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i wszelkiej przeciwności.
Witaj, opiekunie Odkupiciela i oblubieńcze Maryi Dziewicy. Tobie Bóg powierzył swojego Syna, Tobie zaufała Maryja. Z Tobą Chrystus stał się człowiekiem. O święty Józefie, okaż się Ojcem także i nam i prowadź nas na drodze życia.
Wyjednaj nam łaskę, miłosierdzie i odwagę i broń nas od wszelkiego zła. Amen.
Święty Józefie, Ojcze codzienności Jezusa, módl się za nami.
Módl się za nami.